Weź zepsutą lalkę ze stosu rzeczy. Wyczyść ją. Usuń resztę włosów. Namaluj oczy. Wow, co za spojrzenie! Różowa peruka świetnie na niej wygląda. Załóż lalce różową sukienkę. Wow, tunel z drutu! Zamocuj go zamiast ramion. Mama może dosięgnąć wszystko, co zechce.
Mhm.
O, ale zabawny pies. Długie balony na pewno się przydadzą. Pokryj nimi szkielet ramion. Na stopach ma różowe buty. Mama ma ręce. O, ale to niezwykłe. Mankiety wykonane z gumek do włosów zakryją punkty mocowania. Mommy Long Legs. Wow! Mandy poszła do supermarketu po zakupy. Dzięki swoim długim ramionom może zdobyć wszystko, co zapragnie. Sięganie do górnej półki jest łatwe. Mama szybko ma pełny koszyk. Oj, to niezręczne. Ona i facet potrzebują tej samej paczki. O, jesteś taka piękna. Weź ten bukiet.
Thank you.
Mamy szczęśliwą parę. W trakcie sprzątania należy nosić rękawice. Hmm, to świetny materiał na nowy wyrób. Mamy elementy do rękawiczek. Są prawie gotowe. Największy rozmiar jest dla mami. Jest zszokowana. W kuchni jest taki bałagan. Dawno nie sprzątaliśmy. Czas na pracę. Ale moje ręce.
Hmm.
No tak. Przyniosłam idealne rękawice do prac domowych. Mami zbiera wszystkie śmieci i brudne naczynia. Trochę wysiłku i kuchnia jest czysta. A, wszystko błyszczy. Świetna robota. Mogę się zrelaksować i napić herbatki. A to dzięki moim rękawiczkom. Wybierz odpowiednią skrzynię. Tak, to właściwe pudełko. Usuń wieczko. Zrób półki. Kulki z piankoliny zaczęły mienić się brokatem. Zrobiliśmy śliczne kolorowe jajka w gnieździe. Posyp dach mchem. Gdzieś tam są kwiaty. Pomaluj opakowanie po tabletkach. Napełnij karmnik wodą i karmą. Budka dla ptaków sprawi, że będą szczęśliwe. Wygląda na to, że małe ptaszki wypadły z gniazda. Ostrożnie, kocięta są coraz bliżej.
Wynoście się stąd. Biedactwa, pomogę wam wrócić do domu. Proszę, wszystko wróciło do normy. Wyrośnijcie duże i silne. Mami dała ptakom jedzenie. Co za miły dzień! Zrobiłam coś dobrego. Wow, tęcza ze szpikulców? Najpierw weź niebieskie. Ułóż ramę leżaka. Zamocuj długie podłokietniki po bokach. Mami potrzebuje wakacji. Nasza bohaterka wybrała się nad brzeg morza. Po kąpieli nadszedł czas na opalanie. Ale zwykłe leżaki nie są dla niej dobre. Nie ma gdzie położyć rąk, to takie niewygodne. Wiem, czego ci trzeba.
Thank you.
O, dzięki. To dopiero obsługa. <laughs> Haha. Teraz możecie spędzać czas razem i pić koktajle. O, a kto to? Pomaluj włosy Bobasa na różowo, posyp ją brokatem. Drugie dziecko wygląda tak samo jak mama. Ściągnij wstążkę, by utworzyć duży kołnierz. Załóż różowe buty. Udekoruj sukienkę gwiazdkami. Dzieci są gotowe do zabawy i gier. Czas mijał, a ich dzieci przyszły na świat. Dzieci bawiły się w pokoju. Dziewczynki nie chcą się bawić swoimi zabawkami. Nudy! Mama znalazła dla córek coś innego do roboty. Pobawmy się w chowanego. Ja zacznę. A dzieci się schowały. Raz, dwa, trzy. Gotowi czy nie? Szukam. Aha, znalazłam was. Dzięki swoim długim ramionom mama może dosięgnąć dzieci w każdym miejscu. Jak ty to robisz? Weź pudełko po ciastkach. Pokryj całość brokatowym papierem piankowym. Załóż zasłony na gzymsie. Co za wspaniała zimowa sceneria! Wykorzystaj zaczepy do kolczyków. Twoje ulubione postacie z Krainy Lodu wychodzą na scenę. Aktorzy Teatru Lalek zaprezentują niesamowite widowisko. Dzieci są znudzone, ale mama zawsze wymyśli coś fajnego do zrobienia. Mam pomysł. Zróbmy sobie teatrzyk kukiełkowy. Co to jest? Czy rozpoznajecie te postaci? Wow, one są z Krainy Lodu. Super. No to zaczynamy. Dawno, dawno temu w Arendelle żyły dwie siostry, Ania i Elza. Pewnego razu Elza straciła kontrolę nad swoim darem i zamroziła całe królestwo, a sama poszła daleko w las. Po przejściu przez cały las przyjaciele znaleźli się w lodowym zamku. Anna i jej siostra pogodziły się, a ta przekonała Elzę, by wróciły do miasta. Miłość roztopiła zamarznięte serce Elzy. Szczęśliwe zakończenie.
<laughs> Wow, mamusiu, to było takie fajne! Córki postanowiły zrobić przedstawienie dla niej. I nawet same wykonały lalki. Dobra robota, to było naprawdę interesujące. Wybierz zepsutą lalkę. Odetnij dół. Dziecko zmieniło się w manekina. Zamontuj go na plastikowej skrzynce. Trzeba tylko dodać włosy. Udekoruj manekina kryształami górskimi i popraw makijaż. W pudełku znajdują się narzędzia dla młodych stylistów. Dzieci znalazły lusterko do makijażu swojej mamy. Zróbmy twój makijaż. O, brokat! Jesteśmy takie piękne! Haha!
Oh no.
O, musicie się nauczyć, jak nakładać makijaż i dobierać dodatki. Poćwiczmy na tym manekinie. Dziewczynki znalazły stylowy wygląd dla lalki. O, wygląda modnie. Dobra robota. Przerobimy zepsuty rower. Przykryj ramę drewnianymi półkami. Wow, jest taka błyszcząca! Przymocuj plastikowe siedzenia. Płoty nie pozwolą ci upaść. Na przodzie znajduje się kosz z kwiatami. Uroczy rowerek tandem to świetny sposób na spędzanie czasu na świeżym powietrzu. Mama z córkami przyszła do sklepu, by wybrać pojazd dla swoich dzieci. Zobacz ten model. Ale motorower jest za mały dla całej rodziny. Samolot? Jest fajny, ale niebezpieczny. Przypomniałam sobie, niedawno pojawiła się nowa dostawa. Rower dla trzech osób. Ale niestety producent zamontował koło zbyt daleko. Jejku, jest jak zrobiony dla mnie. Weźmiemy go. Dziękujemy za zakup. Rodzina poszła do parku. Chcą przetestować rower. Mama i dzieci są szczęśliwi. Wybierz koraliki. Drut z łatwością przedostał się przez otwór. Zrobiliśmy śliczną bransoletkę z drutu i koralików. Każda ma własny wzór. Stworzyliśmy wiele nowych dodatków. Każdy znajdzie coś dla siebie. Para wybiera się na romantyczną randkę. Kochanie, niespodzianka! O, to takie słodkie. Obok przechodziła dziewczyna z tacą ręcznie robionych dodatków. Chłopak chce zrobić coś miłego dla swojej partnerki. Wezmę to.
Thank you.
Ale jest pewien problem. Na jej długiej ręce bransoletka się zgubiła. Tak nie może być. Kupuję wszystkie. Wreszcie można zobaczyć całe piękno. Mami wygląda bardzo ładnie. A sprzedawczyni cieszy się, że zarobiła trochę pieniędzy. O!
Hmm, jaki kolor wybierzemy? Żółty. Zrób długie płótno. Pomaluj na ciepłe kolory. Dodaj pętle z koralikami. Stanie w kabinie prysznicowej z tak długimi ramionami jest bardzo niewygodne. Branie prysznica to wyzwanie dla Mommy Long Legs. Na szczęście ma ogromną gąbkę. Z nią łatwo umyjesz plecy. To było fajne. Moje ciało jest ładne i czyste. A to dzięki długiej gąbce. Muszę kupić jeszcze większą kabinę prysznicową.